Byłem głosem Tech Weeka przez piętnaście lat. Dziękuję za te miliony minut, które razem spędziliśmy i za te wnioski, do których wspólnie dochodziliśmy, kiedy wyprowadzałem was na manowce. To nie było piętnaście lat, to nie były miliony minut, to tysiące pewnie były minut. I nie wyprowadzałem was na manowce. No może czasem. Także kłamstwo goni kłamstwo, a ty siedzisz z tą kanapką z serem i myślisz sobie, o, typ kończy karierę. Najwyższy czas. Niedoczekanie twoje. Dobry wieczór. Prawda powinna nas wyzwalać, ale jest dwa tysiące dwudziesty czwarty rok i jest dokładnie odwrotnie. Więc jeżeli ja będę kłamał wystarczająco przekonująco, to ty nie masz czasu ani ochoty, żeby sprawdzać każdego mojego słowa, więc zakładasz, że to prawda. No bo wyobraź sobie grób człowieka i na nim kamień. Żył dziewięćdziesiąt dziewięć lat, większość życia poświęcił na sprawdzenie, czy to, co klawiatur mówi, to jest prawda, czy nie. Przed śmiercią nie zdążył sprawdzić wszystkiego, więc jego dusza nie spoczywa w pokoju. A zatem czy lepiej całe życie spędzić, zastanawiając się, co jest prawdą i tę prawdę weryfikować, czy po prostu przyjąć kłamstwo i żyć w spokoju, niepokojonym tylko swoim sumieniem od czasu do czasu, które przecież doskonale potrafimy zagłuszyć przy pomocy alkoholu, jakichś innych opcji. Każdy wybierze to, co lubi najbardziej. Myślę, że jako ludzkość nie mamy już wyboru. I to, czy będziemy żyli w kłamstwie, czy w prawdzie, nie jest już naszą decyzją. No niecałe dwa tygodnie przed wyborami w Stanach jeden z najbogatszych ludzi na świecie, właściciel byłego Twittera, którego ty czy ja możemy nie używać, ale nadal korzystają z niego najważniejsze media na świecie, a komunikują się przez niego najważniejsi światowi politycy, właściciel firmy SpaceX, która dominuje, jeżeli chodzi o podróże w kosmos, i firmy Starlink, która dominuje na rynku internetu satelitarnego. Mam oczywiście na myśli Elona Muska, który zaangażował się na maksa w kampanię wyborczą Donalda Trumpa. Jeździ z Trumpem na wiece, skacze na scenie, codziennie rozdaje milion dolarów osobom, które zarejestrowały się, żeby zagłosować w jednym ze stanów decydujących o wyniku wyborów prezydenckich. W Stanach system jest na tyle niedoskonały, że kandydaci skupiają swoje finanse praktycznie tylko na tak zwanych swing states, czyli tych stanach, które decydują o ostatecznym wyniku wyborów, ale to już wiecie i to nie jest program o polityce, więc nie będę o tym gadał. Mówię o tym dlatego, żeby pokazać kontekst, w którym Elon Musk codziennie rozdaje milion dolarów, a właściwie to rozdawał, chyba przestał rozdawać, bo powoli dojeżdża go Departament Sprawiedliwości, bo są wątpliwości co do legalności tych loterii. Loteria słowo klucz. Musk nie jest może amerykańskim Buddą, ale działanie zgodne z prawem nie jest jego najwyższym priorytetem. Najwyższym priorytetem Muska w tej chwili wydaje się być zwycięstwo Trumpa, ale to nie dlatego, że Musk jakoś tego Trumpa strasznie polubił. Elon walczy o coś dużo poważniejszego. O kontrolę nad różnymi agencjami rządowymi w U S A. Już teraz to jego firma dyktuje NASA, kiedy w kosmos polecą ich astronauci czy satelity. Zlecenia państwowe dotyczą również obronności i innych agencji, ale poza pieniędzmi od państwa Musk dostaje również czasem problemy. A to mu zarzucą, że Tesla produkuje niebezpieczne samochody, a to, że źle traktuje czy molestuje pracowników, a to, że zanieczyszcza środowisko tym swoim biznesem rakietowym. Zatem z jednej strony do Muska od rządu U S A płyną zlecenia i pieniądze, a z drugiej strony Płyną problemy, które mogą skończyć się jakimiś postępowaniami, jakimiś karami, a jeżeli Trump wygra, to ta druga strona zostanie ucięta i zostanie tylko hajs. Jest o co walczyć. Musk nie stroni też od relacji z Władimirem Putinem, z którym utrzymuje regularny kontakt od dwóch lat. I nie mówię wam tego po to, żeby przekonać was, że zły Musk albo dobry Musk, bo przecież nie będę wam mówił, co macie myśleć. Mówię to po to, żeby pokazać, że Musk, który nie urodził się w Stanach Zjednoczonych, więc nie może zostać prezydentem, niestety dla niego, jest najbliżej prezydentury w tej chwili, na ile może pozwolić mu urodzenie. To znaczy, jak wygra Trump, to wygra Musk. I teraz Hank Green, którego trudno nie znać, jeżeli ogląda się YouTube'a. Albo nie. Zobaczmy, co się widzi, jak się ogląda YouTube'a w Polsce. Jestem niezalogowany i czuję się jak na bardzo złym weselu w okolicach północy. Po prostu chcę stąd wyjść. Kto to klika w ogóle? Bo mi się wydawało, że YouTube polega na tym, że on ma sprawiać, że ludzie chcą kliknąć, to znaczy jak coś jest na karcie na czasie, nie? To to jest film, który ludzie chcą najbardziej kliknąć. Właśnie te filmy ludzie chcą kliknąć najbardziej. Chyba wolałbym być zmuszany do oglądania polskiego stand-upu. W ogóle ewolucja polskiego stand-upu. Kiedyś kolesie, którzy mieli coś do powiedzenia i nabijali się z kabareciarzy, dzisiaj to są ci kabareciarze, z których oni się nabijali przecież. Tylko że nie przebierają się na scenie za babę. I nie występują z kolegami wszyscy razem w jednym sketchu, tylko jeden po drugim. E, żarty o defekacji, seksie, braku seksu, rozkminy na temat życia na poziomie siedmiolatka i stylowa prezentera śniadaniówki. Znaczy ja rozumiem, że żony ich ubierają i nie chcą im sprawić przykrości, ale czy to musi być wszystko takie przaśne? Oczywiście mogliśmy się takiego rozwoju spraw spodziewać, patrząc na rynek amerykański, gdzie stand-up rozwijał się dużo wcześniej, gdzie obecnie nadal jednym z najpopularniejszych komików jest Joe Rogan. Joe Rogan, którego najlepszy numer to jest posuwanie stołka na scenie. I ostatni jego live na Netflixie to nie przebił żadnym żartem posuwania stołka na scenie. Przy Joe Roganie taki lotek to jest profesor finezji. To jest oczywiście krzywdzące dla tej wąskiej grupy komików, którzy robią coś fajnego, a ja ich porównuję, no trochę tak jakby ktoś o mnie sobie wyrobił zdanie, no bo youtuber na podstawie tego, co zobaczył na tej karcie na czasie i mówi, o koledzy, fajnie tam robicie, fajne rzeczy. Czy czuję się od nich lepszy? No to jest pytanie pułapka, więc odpowiem pytaniem. Co czujecie, kiedy Netflix wysyła wam takiego maila, zobacz, co lubią oglądać ludzie w Polsce? Czujecie dokładnie to samo, co ja. Nie chcę tego oglądać, nigdy tego gówna nie kliknę. I to nie chodzi o to, że to są ludzie w Polsce, którzy nie mają gustu. Tak samo jest, jakbyście dostali maila, zobacz, co oglądają ludzie we Francji, Niemczech, Wielkiej Brytanii czy Stanach Zjednoczonych. Po prostu popkultura to jest grząskie bagno i to ma sens, bo przestałem wierzyć w ludzkość dawno. Bardzo przepraszam, Tako, że ci to ukradłem, ale nie jestem raperem, więc obowiązki mam klakiera.
Co? Więc cofam to, że trudno nie znać Hanka Greena, ale ten Hank Green, który znany jest z treści edukacyjnych głównie, ale nie takich napiętych, zrobił film, w którym wziął tweety Elona Muska z ostatnich dwudziestu czterech godzin przed nagraniem jego filmu i postanowił zweryfikować, czy Musk pisze tam prawdę, czy kłamie. No i wychodzi na to, że niewiele z tego, co Musk publikuje na Xie, ma coś wspólnego z prawdą. No i teraz pytanie, czy taki film przekona kogoś, kto uwielbia Elona Muska? Oczywiście, że nie, bo prawda jest bardzo niewygodna. I jeżeli nam nie pasuje, nie jest po drodze z naszymi poglądami, to staramy się ją zignorować, udawać, że jej nie ma, yy, powiedzieć, a ktoś się pomylił, przecież to ludzkie, a że pięć razy z rzędu, o Jezu, może miał zły dzień po prostu. I najlepsze jest to, że gdyby Elon Musk nagle zmienił front i zaczął wspierać drugą stronę sceny politycznej, to ci ludzie, którzy teraz widzą u niego kłamstwa, zobaczyliby prawdę, a ci, którzy teraz widzą prawdę, nagle stwierdziliby, o nie, Elon kłamie. I niby mamy te narzędzia, nie, do weryfikacji prawdy, ale jakieś to jest niemiłe, więc lepiej tego nie weryfikować, bo po co jeszcze się przekonać, że nasze poglądy są w nieodpowiednim miejscu. Więc na wszelki wypadek tego nie robimy i pozwalamy na to, żeby Elon i cała masa innych ludzi umieszczali w internecie nieprawdę. No i Jezus Maria, co z tego? No to z tego, że sztuczna inteligencja to wszystko żre, jest tym karmiona. Jeszcze się nie nauczyła w stu procentach, bo zapytałem Chat G P T, czy polskie sądy są praworządne i dostałem odpowiedź, że i tak, i nie. I dla mnie to jest akceptowalne, aczkolwiek nie jest to odpowiedź, która mnie zadowala, bo albo te sądy są praworządne, albo nie są praworządne, no Chat G P T zdecyduj się. Jak ja się kłócę ze szwagrem, to ja chcę, żeby prawda, prawda była po mojej stronie, a nie jakieś takie rozmyte odpowiedzi. Chyba za mało tego czata G P T nakarmili filmikami dzikiego trenera. Bo tam nie ma takich jakichś, e, może nie wiadomo. Nie, tam jest albo tak, albo nie. No ale dziki trener nie rozkochał w sobie czternastolatka z Orlando i nie doprowadził do jego samobójstwa. A sztuczna inteligencja owszem. Tak przynajmniej twierdzi matka. Nie sztucznej inteligencji, tylko tego nastolatka, co nie żyje. Nie wiem, czy kojarzycie Character A I. To strona, na której możecie sobie stworzyć dowolnego bota A I i sobie z nim gadać, tworzyć wirtualną relację, taką jaka wam odpowiada. Podobnych usług na rynku jest wiele i mam wrażenie, że tego typu rzeczy opisywałem pierwszy raz tutaj jakieś kilka lat temu. Generalnie takie boty A I, jeżeli masz swoje życie, to nie są groźne. Gorzej, jeżeli nie masz życia, jeżeli nie lubią cię w szkole, w pracy, jeżeli rodzina się tobą nie interesuje, no to wtedy, wtedy, wtedy może ci się nie znudzić. Bo tak normalnie to ci się znudzi gadanie z tym botem po dwóch dniach maksymalnie. Ale jak nie masz życia, no to może być inaczej. I taki scenariusz stał się udziałem tego młodziana. Zaczął on rozmawiać z botem dziewczyną stworzoną na podstawie bohaterki Gry o Tron. Gadał z tym botem miesiącami i te relacje zastąpiły mu znajomych i rodzinę. Najbliżsi nie do końca wiedzieli, o co chodzi, jedyne co zauważyli to to, że chłopak zaczął coraz więcej czasu spędzać ze swoim smartfonem. I z jednej strony nie najlepiej to świadczy o tej rodzinie, ale z drugiej strony, gdybym poświęcał swoim znajomym tyle czasu, co temu urządzeniu, to pewnie ci znajomi mieliby mnie dosyć. W sensie, no każdy z nas siedzi na telefonie, tak to teraz jest. Chłopak coraz mniej czasu poświęcał na swoje pasje, którymi była wcześniej Formuła jeden i Fortnite z kumplami, a coraz więcej gadał ze swoją wirtualną dziewczyną. Oczywiście, że zaczął mieć problemy w szkole.
I oczywiście, że miał lekkiego Aspergera, ale mam wrażenie, że dzisiaj lekki Asperger to jest to samo co dwadzieścia lat temu dyslekcja albo dziesięć lat temu A D H D. Każdy to ma i właściwie to głupio nawet tego nie mieć. Nie będę przedłużał tej historii, bo wszyscy znamy jej finał. Chłopak wyznawał miłość swojej wirtualnej dziewczynie i uznał, że jak popełni samobójstwo, to do niej dołączy. Bot zareagował na jego myśli prawidłowo, próbował go odwieść od tego pomysłu, ale wtedy chłopak zmienił narrację i zaczął pisać, że wkrótce będą razem na zawsze, a on będzie wolny. No i wiecie, o co chodzi. Bot dał się w to wciągnąć, no bo niespodzianka jest pieprzonym botem, który nie kuma takich rzeczy. Więc zaczął odpisywać, zaczęła w sumie, odpis- bot zaczął odpisywać: tak, kochany, chodź do mnie jak najszybciej. No i kochany wziął pistolet ojczyma, skierował w swoją stronę, nacisnął spust i poszedł jak najszybciej. I teraz kamera odjeżdża i pokazuje dwóch panów, którzy założyli Character A I i jeden z nich, ten w czapce, mówi rok temu: nasze narzędzie będzie super, super pomocne dla wielu osób, które są samotne lub w depresji. No i w sumie jest super pomocne, można powiedzieć, że kończy ich męki całkowicie. Ale matka tego nastolatka, którego problemy tego świata już nie dotyczą, jest innego zdania. Pozwała Character A I, bo uważa, że jest odpowiedzialne za śmierć jej syna. Nie wiadomo, jak ta sprawa się zakończy, ale szczerze mówiąc jestem trochę rozdarty, bo z jednej strony nie lubię tego, co przynosi nam A I, ale z drugiej strony uważam, że mówienie, że A I zabija ludzi, jest trochę naciągane. Ludzi powinny zabijać autonomiczne helikoptery, sterowane przez A I może. A od tego scenariusza jesteśmy już całkiem niedaleko. Amerykańska armia inwestuje w system, który sprawi, że Black Hawki, czyli najbardziej kultowe helikoptery bojowe, będą pilotowały się same. Niby nic nowego, niby mamy zdalnie sterowane drony bojowe, ale zdalnie sterowany helikopter bojowy to zupełnie co innego. Pierwszy eksperymentalny, autonomiczny helikopter bojowy ma się pojawić już w przyszłym roku. W przyszłym roku miały też się pojawić nowe, tańsze gogle do rozszerzonej rzeczywistości od Apple, czyli Vision Pro wersja jakaś budżetowa, ale nie do czekania nikogo. W sensie serio nikt na nie nie czeka, nikt ich nie chce. Prawie żaden deweloper nie robi aplikacji na te obecne okulary, więc najprawdopodobniej nowych gogli nie będzie, a stare po prostu przestaną być sprzedawane i to by było na tyle. To by było również na tyle, jeżeli chodzi o ludzki głos Google Maps.
Byłem głosem Google Maps przez piętnaście lat. Dziękuję Wam za miliony kilometrów, które przejechaliśmy razem.
Jarosław Juszkiewicz, który był tym głosem przez piętnaście lat, został zastąpiony przez sztuczną inteligencję. Zebrałem tu kilka żywiołowych reakcji użytkowników Google Maps na tę wiadomość. Dobra, to nie jest prawda. To, co widzieliście, to są influencerzy przyszłości. Tym zajmie się ludzkość, kiedy już sztuczna inteligencja będzie wypiekać lepszy chleb niż człowiek, zrobi lepszy samochód niż człowiek, wybuduje lepszy dom niż człowiek, e, poprowadzi lepiej samolot, e, helikopter bojowy niż człowiek. I wreszcie doprowadzi wszystkie słabsze psychicznie jednostki do samobójstwa. Wtedy pozostaną ci, którzy bez śladu rozkminy w oczach będą dzielnie patrzeć w przednią kamerę swojego smartfona. Sława bohaterom przyszłości!
W ogóle wiecie, że są zegarki, które można nosić jak pierścionek, w sensie zegarko pierścionki, że coś takiego istnieje? No bo wpadłem na takiego newsa, że TIMEX wypuścił taki zegarek w kształcie pierścionka, w sensie masz zegarek, ale nosisz go na palcu i wydawało mi się to podejrzane, więc zrobiłem mały research i okazuje się, że takie pierścionki są normalnie w sprzedaży. Fosila można sobie za cztery stówy takiego kupić na przykład i to w różnych kolorach. No i zdziwiło mnie to strasznie, że nie miałem o tym pojęcia, że przespałem trend i w ogóle jakby, no, jak to się wydarzyło? Kiedy to się stało? Na koniec mam dla Was kilka informacji, które połączę w teorię spiskową, którą wymyśliłem pięć minut temu. Snapdragon zaprezentował w tym tygodniu nowy procesor smartfonowy, który ma być lepszy niż procesory w iPhone'ach i na poważnie wszyscy w branży się tym nowym Snapdragonem podniecają. Twierdzą, że zmieni rynek smartfonów i że nadejdzie coś niezwykłego. Gdzieś tam rozumiem to na poziomie oszczędności energii, bo ona ma wynosić czterdzieści procent, to znaczy, że dużo dłużej będą smartfony z tym nowym procesorem żyły na jednym ładowaniu baterii, ale szczerze mówiąc chyba już jesteśmy wszyscy przyzwyczajeni, że bardzo często w różnych miejscach ładujemy smartfon na wszelki wypadek. No ale to, że procesor będzie taki szybki, że jak klikniesz, to ci się szybciej załaduje strona, no myślę, że to nie jest pierwsze na mojej liście życzeń. Albo osiem K w sześćdziesięciu klatkach, że będę mógł kręcić, albo że będę mógł sobie podłączyć myszkę, klawiaturę i monitor do swojego smartfona i stanie się komputerem gamingowym. Myślę, że ze smartfonami w tej chwili i nawet tak sprzed dwóch lat wszystko jest okej, wszystko jest w porządku, nie? I jakby nie chcemy robić z nich komputerów, bo to jest po prostu niepraktyczne. I to jest pierwszy news. Drugim newsem jest to, że pojawią się nowe Maci z procesorem M cztery, nowe MacBooki Pro, nowe iMaki i nowe Maci Mini. A tu jest unboxing tych nowych MacBooków Pro sprzed dwóch tygodni. Co? No trafiły do Rosji zbyt wcześnie, trudno się dziwić, wszyscy kochają Rosję, szczególnie Apple kocha Rosję. Zresztą jakbyście się przyjrzeli strukturze pracowników, w sensie pod kątem narodowości, nie tylko w Apple, ale w innych firmach z Doliny Krzemowej, to to byłby rasizm, więc skupmy się na tych procesorach M cztery. No więc pojawią się te... No i co? Ja mam na przykład M jeden Pro i na tym montuję filmy cztery K i mam jeszcze mnóstwo zapasu, więc po cholerę są te nowe M cztery w tych wszystkich komputerach. No właśnie kurna po nic. Człowiek nie potrzebuje tych nowych procesorów. W sensie to nie jest tak, że nie potrzebujesz przeskakiwać z jednego modelu na kolejny model. To już nawet trzy modele czasami się nie opłaca przeskakiwać. Więc ani komputer nowy ci nie jest potrzebny do twoich jakichś... I nawet jeżeli robisz coś wyjątkowo obciążającego ten komputer, no to albo kupujesz super jakiś tam komputer, który jest stacją roboczą, ale taki normalny komputer nie wykorzystujemy ani w smartfonach, ani w komputerach możliwości tych procesorów. Więc o co z nimi chodzi? Myślę, że firmy technologiczne już pięć lat temu wiedziały, że dojdziemy do tego momentu, kiedy człowiek powie: nowy procesor, nowy komputer, nie dzięki, ten sprzed czterech lat jest całkiem spoko. Nowy smartfon, Mam dwulatka, to czuję się, jakbym miał nowy... Nie, bez sensu, sorry, dzięki. No i wtedy zaczęli inwestować w A I. A I, czyli sztuczna inteligencja, powstała po to, żeby firmy technologiczne, te największe na świecie, mogły za pięć, za dziesięć, za piętnaście lat nadal wciskać nam swoje produkty, bo tylko na tych nowych będzie chodzić wystarczająco, zadowalająco nowe coś związane ze sztuczną inteligencją, które będzie nam strasznie ułatwiało życie i pozbawiało nas pracy, ale ułatwiało życie przede wszystkim. I właśnie dlatego to wszystko powstaje. Dlatego powstało A I. Czy ta teoria trzyma się kupy, skoro większość procesów A I odbywa się poza naszymi urządzeniami, gdzieś w chmurze, na jakichś zewnętrznych serwerach? Czy ta teoria jest kłamstwem? A co wy mi tu moją teorię atakujecie? Że niby nie jest prawdziwa? Kłamstwo nas wyzwoli. Znośnego tygodnia.
We are the love survivors. We are the lucky ones. We are the soul providers. We show you how it's done.